Witajcie w kolejnym dniu i tym razem wyjątkowo były trzy filmy. W związku z tym, że chciałam Wam bardzo mocno podziękować, że tylu Was przybyło, no to pomyślałam, że po prostu wstawię jeden film troszeczkę wcześniej. Mam nadzieję, że udało mi się to zrobić w środę. A jak się zastanawiacie, co tak chlipota, to już Wam pokażę.
Molly piła wodę. Piłaś wodę, prawda? Tak, piłaś. No tak, no dzielna dziewczyna, powiedz. Przed chwilą miską rzucała, bo nikt jej nie nalał wody. Powiedz, jak mogłaś pancia zapomnieć.
A wracając do tematu filmów, najprawdopodobniej filmy będą się pojawiały we wtorek i w sobotę, te vlogowe. A jeśli macie ochotę na kanał roślinny, tam będzie poniedziałek i piątek, bo dwa kanały i dwa wyświetlenia w tym samym czasie to jednak trochę dla mnie za dużo, zbyt skomplikowane to chyba mogłoby być. A tak fajnie się to podzieli, mam nadzieję. Więc jeśli lubicie vlogi, lubicie kwiatki, to będzie prawie, no często będą filmy. O ile mi się uda. Wiecie, jak to jest, to czasowo. No, dobra, ja jestem w kuchni. Normalny podkoszulek, nie jakieś takie, wiecie, wykwintne sprawy. Ale pokażę Wam coś ciekawego. Myślę, że może część z Was to zainteresuje, w sumie nigdy nie pokazywałam. Ale byłam ostatnio w DM-ie i parę fajnych rzeczy kupiłam. Znaczy fajnych, no konkretnych do domu, takich potrzebnych jak tabletki do zmywarki. Ale już Wam pokazuję, które są moje ulubione. Przy tabletkach do zmywarki znalazłam jeszcze jedną rzecz, za którą moment Wam pokażę, bez której też nie potrafię się obejść. Ja mam tabletki do zmywarki, nie w oryginalnym opakowaniu. To kiedyś w ogóle były z Finisha w takich plastikowych opakowaniach. Oczywiście zostawiłam sobie, bo to bardzo praktyczne jest mieć, wiecie, w czymś konkretnym, bo w papierowym to tam jakaś woda coś Wam klapnie, chlapnie, a zazwyczaj wszyscy, przynajmniej my z Polski, <laughs> większość, ej, Yoshi, wyłaź ze śmietnika. Trzymamy właśnie nasze tabletki, śmieci pod zlewem. Ja też tak robię, aha, czasami po prostu bywa różnie. Dobra, moje ulubione tabletki, nie powiem Wam ceny, widzicie, one są w takim przezroczystej folii, więc łatwe w użyciu, bo nie trzeba tego ściągać, ta folia rozpuszcza się i tych tabletek jest chyba 36. One są niby 3 w jednym, że macie trochę soli, trochę nabłyszczacza i trochę tego niby płynu do czyszczenia. Więc teoretycznie nie trzeba używać już soli do zmywarki, ale i tak wsypuję, bo mąż mnie jeszcze ochrzani, że wiecie, nie, coś zmywarkę popsułam, a zmywarkę mamy super, prawie nową, 1,5 roku, <laughs> no więc nie ryzykuję. I kolejna rzecz. Znacie pewnie, nie? Wszyscy to znają. To jest niezawodna rzecz w kuchni, przynajmniej ja tak uważam. Teraz tyle wychodzi specyfików na rynku, ale jak chcecie coś fajnie sobie doczyścić, to nie ma jak, to po prostu mleczko do czyszczenia. No to jest złoto, to jest złoto. I ja mam taki zwykły metalowy zlew, pewnie już go widzieliście nieraz i po prostu tym można sobie zarąbiście doczyścić. No i cenowo to też są śmieszne pieniądze, bo za taką wielką 750 ml butelkę Euro 40, euro 50. Nie podam Wam dokładnych cen z tego względu, że wyrzuciłam rachunek. Tadam! Ale następnym razem postaram się, chociaż ja nie robię takich zakupów zbyt często, to postaram się ten rachunek zachować. Patrzyłam, ale nie wiem, mam torebkę z DM-a, a nie mam <laughs> rachunku. A jak jesteśmy przy DM-ie i takim haulu z DM-u bez rachunku, <laughs> to pokażę Wam, co jeszcze wychwyciłam. Taką perełkę, ale to takie złoto jest.
W tym przypadku musimy się przenieść do łazienki. Widzę, że tu Molly już jest, ona już czeka na mnie, otóż we dwójkę na mnie czekają. Przepraszam Was.
Jesteśmy w sumie prawie przed łazienką, bo tu mam taką szafkę ze swoimi dobrociami. Jest koszyk z Actiona, on całkiem sprytny jest, fajny, bo można sobie go w ogóle... Yoshi tu ze mną jest, nie wiem, czy to będzie widać, ale on tu też chce tu być. W koszyk oczywiście jest bałagan, bo kto ma w takich miejscach porządek. Okej, kolejną taką naprawdę ekstra rzeczą, którą odkryłam niedawno, to jest... Znaczy się odkryłam niedawno, no niedawno, bo pierwszy raz widzę ten płyn. Płyn do prania, taki do prania ubrań. I on ma zapach Beach Breeze, czyli plażowa bryza, ale świetny jest, tak ładnie pachnie, jak widzicie, ja go już sporo użyłam. On teoretycznie jest na 30 prań. Ja chyba zrobiłam w weekend z 6 albo 7 prań, nie wiem, wyprałam wszystko, no tak cudownie pachnie, ale to tak ładnie pachnie. I to niby jest jakaś limitowana edycja, mam nadzieję, że zrobię z tego normalny płyn. Pięknie pachnie. Ciężko, no taki zarąbisty zapach, nie wiem, jak jesteście z Niemiec, to dajcie znać, czy kupujecie sobie czasem płyny z DM-a, bo ja raczej jestem wierna i tu Wam zaraz pokażę, jakiemu proszkowi do prania. Ale to za moment, jak już tak jesteśmy przy chemii. Kupiłam sobie też Vernela. Vernel jest bardzo popularny w Niemczech i ten również ma bardzo fajny zapach. Na 37 płukań, płyn do płukania. Świetny jest, ja go bardzo lubię i korzystam dosyć z niego często. Coś, co nie jest DM, a też kupowałam w ten weekend i kolega mi powiedział, że te są dużo lepsze chusteczki o zapachu brzoskwini niż te właśnie z DM-a, bo te z DM-a podobno bardzo mocno się pienią, a te wręcz przeciwnie. I faktycznie one się tak nie pienią, a jak macie coś takiego na szybko do przetarcia, czy łazienkę, wiecie, toaletę, czy takie rzeczy, a nie chcecie potem prać ręczniczków i tak dalej, to jak najbardziej to się fajnie sprawdza. A teraz Wam pokażę już w sumie taką ostatnią rzecz, <clears throat> którą, czyli proszek do prania, który używam najczęściej.
To jest tak naprzemiennie. Teraz mam Kuschelweiss, a wcześniej miałam i to taki fajny proszek, Tandil się nazywa, on był również, to jest w sumie marka z Z Aldiego, ale ten akurat był na promocji, bo chyba zapłaciliśmy za niego 13 euro. Syna wysłałam w Kauflandzie, była jakaś taka akcja, <laughs> widzicie? No przyszli mi pomóc, tak przyszły pieski pomóc. No co ja bym bez was zrobiła? No i tu macie, fajna jest ta marka. Ogólnie wcześniej Kuschelweiss, o ile się nie mylę, produkował tylko same właśnie płyny zmiękczające, a teraz mamy też proszek do prania i on również jest dostępny w płynie. Świetnie się sprawdza, bardzo ładnie pachnie i jest też jego wersja w... Yoshi, przeszkadzasz mi. Jest też jego wersja w kolorze niebieskim, czyli bardziej do białego, a ten macie taki uniwersalny. No, taki standardowy, ale bardzo fajny, dobrze się nim pierze. W sumie ogólnie rzecz biorąc, chemia z Niemiec jest bardzo dobra i fajnie się nią pierze, czyści i sprząta, więc takie rzeczy jak najbardziej. W ogóle posiadając rodzinę w Polsce, będąc samemu, mieszkając w Niemczech, bardzo często pewnie ktoś z rodziny was się pyta, to weź mi ten proszek, weź mi te tabletki i tak dalej, i tak dalej. No bo to są naprawdę świetne produkty. Widzę, że jakaś taka czerwonawa się zrobiłam, dziwne, ale to nic, ja mam bardzo często uczulenie takie, no takie po prostu wychodzi samo z siebie. Co jak widzicie, zlew myłam wczoraj, a jest naprawdę w bardzo takim fajnym stanie. Gdzie niegdzie są takie białe zacieki, to jeszcze trzeba poprzecierać, ale no widać tą różnicę, że on fajnie doczyszcza tłuszcze i takie, wiecie, no takie zabrudzenia, które ciężej trochę schodzą niż normalnie. Okej, robię porządek, myję resztę garów, bo to jak widzicie, tak nie do końca jest. W ogóle <laughs> kręcąc takie vlogi, wiecie co zauważyłam? Że dużo ludzi pokazuje porządek, wiecie, robią taki, mają porządek, idealnie wszystko jest, no, jest poukładane, a potem pokazują, jak przecierają czyste powierzchnie. No mnie to zawsze zastanawia, czy zawsze mają taki porządek, czy to jest tak tylko przygotowane. No, tak jest zastanawiające, bo każdy ma jakiś taki swój inny rytm życia, że na przykład woli rano sobie posprzątać, oczywiście wiadomo, tam chowa, czy naczynia do zlewu wkłada wszystkie, czy opłukuje je, czy myje, ale resztę rzeczy na przykład takie jakieś, wiecie, jak coś tam robił, powiedzmy, coś mu zostało, czy jakaś kawa, kubek z kawą na wierzchu, czy coś, no, a inni natomiast robią to z samego rana, na przykład jak sobie wstałem wcześniej do pracy, to robią wtedy taki porządek, każdy ma jakiś taki inny rytm, a czasem każdy ma taki dzień lenia, w którym nic mu się nie chce i <laughs> zostawia to wszystko, odkłada na ostatnią chwilę. Więc ale te takie filmy, gdzie wiecie, ktoś czyści czystą powierzchnię, zawsze mnie zastanawiają. Może pochlapię trochę wodą, żeby, wiecie, taki zaciek delikatny był. No nie wiem, tutaj, no ciekawe, ciekawe, to jest takie, no, zastanawiające.
Do kuchennych prac oczywiście trzeba związać włosy, bo to najlepsze jest, co może w życiu być, a moje już są dość długie i już myślę, czy ich nie obciąć. Znaczy się, ja na pewno je obetnę, tylko <clears throat> chwilowo czasu nie mam. Muszę tutaj karmę wrzucić. Ledwo. <laughs> A tylko otworzyłam opakowanie. Słuchajcie, te psy są tak wyczulone i jego nie będzie tu widać. Nie. No coś nie widać. Tylko karmę otworzyłam. Już tu są. Czy one bardzo często towarzyszą mi w kuchni, ale wiecie, refleks jest tutaj. No Yoshi, to trzeba tu wsypać. Ty już jadłeś śniadanie, no teraz zostaje już tylko kolacja. Wiesz? Twoja karma, tak? Jak on czuwa. O, ktoś tu następny idzie.
Tak, trzeba napełnić psie miski. Wiecie, zawsze im przesypuję do takich pudełek, bo w tych pudełkach lepiej mi się trzyma tą karmę, bo czasem kupuję jakiś większy worek i wtedy no ciężko z tego wora się nabiera, a tak sobie przesypię do miseczki i mają.
A tak propos to pokażę Wam, co ja wczoraj takiego genialnego zrobiłam. No normalnie jestem geniuszem, ale to trzeba przejść do innego pokoju.
Pokrótce mówiąc, złamałam sobie anturium, ale to na szczęście nie pallidiflorum. O, pallidiflorum to w ogóle mi spadło. <laughs> Tak, bo zauważyłam, że gdzieś tutaj, już Wam pokażę, że jest opcja zapylenia go, wiecie, anturia można zapylać, jak jedno ma takie kropelki, a drugie pyłek, tylko to trzeba wiedzieć, które można ze sobą krzyżować. Ja to tak zazwyczaj na pały, że się tak wyrażę, wiecie, nie sprawdzam, które można, które nie, tylko próbuję, a jak kwitną, no to wiecie, to sobie zapylę. I tak właśnie chciałam zapylić to, tu niżej. Więc tak, straciło 3 liście, tu nie ma korzeni, bo po prostu ułamało mi się. No tragedia, powiem Wam, tragedia. To co ja jeszcze zrzuciłam to piękne Warszewiczy. <laughs> Po prostu pallidiflorum je zrzuciło, bo ono jest w takiej dużej doniczce. A przy okazji ono już jest tak długie, że jak szłam z nim do łazienki, żeby nalać tak wodę bezpośrednio z kranu, to ciągło mi się po podłodze, tak. A tutaj jest reszta tego anturium, co po prostu zostało. Zobaczymy, może coś tam z niego, wiecie, wyrośnie. Ogólnie to przede mną spore porządki, ale to już na kanale roślinnym. Roślinne porządki, bo jak widzicie, no półki pełne. Niektórych, no zobaczycie, ja tam będę pewnie coś kombinować. Okej, robimy placuszki. To będą placuszki bananowe. Ja się nigdy nie trzymam ściśle jakiegoś przepisu, ale jeśli już korzystam z przepisów, to po prostu zajrzyjcie sobie na stronę albo moje gotowanie, albo kwestia smaku. Ja bardzo często korzystam właśnie z tamtych przepisów. A to ciasto robię tak na oko, że po prostu dodaję sobie tyle bananów, ile mam, a jak widzicie, <clears throat> tam mam taką
No są lekko brązowe i to jest właśnie ten czas, kiedy można już się do nich użyć, bo są wtedy najbardziej słodkie. To znaczy, że nie musimy sobie ich dosładzać. I do tego ostatnio odkryłam <laughs> przez przypadek, że jak sobie nawet dorzucicie nektarynkę czy brzoskwinię, to też nie ma problemu. Dobra, dodaję jeszcze do tego 2 jajka, potem mąka, oczywiście ta nektarynka. Zanim wrzucę mąkę, to po prostu wszystko sobie te mokre składniki zblenduję i odrobinę oleju, ale to za chwilkę Wam pokażę. A, jeszcze bym zapomniała mleko, patrzcie jaki farcik jeszcze z Polski mam. Wsypuję proszek do pieczenia, bo coś to ciasto musi jakoś podnieść, może jeszcze odrobinkę. Podobno proszek do pieczenia w Niemczech jest słabszy niż ten polski, więc ja tu tak wiecie, to trzeba go trochę sypnąć. Nie jakoś bardzo dużo, bo to są takie resztki, ale trochę dosypiemy sobie, żeby się fajnie upiekły. Mówiłam Wam, że ja tu nie mam na to ścisłego przepisu, więc tak teraz sobie dolewam mleka. Myślę, że tak około 3/4 szklanki. Od razu sobie wsypię mąkę i tu będzie już końcówka pracy, bo trzeba to znowu zblendować na taką dosyć gładką masę. Będę dosypywać według potrzeb na taką gęstą śmietanę, wiecie, jak racuchy robicie, żeby taką konsystencję to miało. Mniej więcej na takiej konsystencji nam zależy. Teraz rozgrzewam sobie suchą patelnię i na takiej suchutkiej patelni będę smażyć bez tłuszczu, ale można sobie odrobinę przesmarować. Niekoniecznie można, nie trzeba. Nabieram sobie odrobinę ciasta, no wiadomo sprawa, nalewamy.
Kolejne ciastko. Nalewamy i teraz obserwujemy proces rośnięcia. Dla łakomczuszków jest wersja z borówkami. I zgadnijcie, kto jest tym łakomczuszkiem. No oczywiście, że ja. Lubię borówki do tego. Jakże mam, no to dorzucę. Mogłyby być borówczanki, słuchajcie, czyli <laughs> jagodzianki bez jagód, czyli jagodzianki z borówkami, borówczanki. U nas czekam, aż podrosną i będę przewracać. Okay. Czuję, że już mi się delikatnie przypieka. Więc, dobra, postaram się jedną ręką, to tak zawsze kiepsko, ale przewrócimy. Jest. I drugi placuszek. One będą się tak delikatnie przywierać, przyklejać, ale tym się nie martwcie, to spokojnie można sobie z tym fajnie poradzić. No i co? Obsmażamy drugą stronę. No wyglądają apetycznie, jeszcze parują. Do tego kawa, no i taki kolacjo deserek gotowy. Malutkie espresso, żeby tak było OE. No i placuszki, słuchajcie, fajnie wyszły. Dobra. Z borówkami najlepsze. Ja teraz pokażę Wam przekrój takiego placusia. Chodzi o to, że one nie są tak do końca puszyste, tak lekko puszysto-gumowate. Jak widzicie, tu jest struktura, tu są jakieś bąbelki, ale nie jest to tak... Automat się włącza. Ale nie jest to tak do końca jak przy racuszkach, że to ciasto jest takie, wiecie, mocno mączne. Niesłodzone. Ale bym powiedziała, jak ktoś nie lubi mocno dużo słodyczy, ja uwielbiam. Ale nie jest słodkie, więc nie jest tak przesadzenie słodkie, jest całkiem niezłe. No one znikają bardzo szybko, takie mączne sprawy. To jest dobry przemytnik trochę owoców dla dzieci, jak widzicie. Ja tam prawie dwie nektarynki do tego wrzuciłam, to mój nowy sposób na pozbycie się trochę niezjedzonych owoców, więc jak się zblenduje, to spokojnie takie placuszki można sobie zrobić i wychodzą całkiem nieźle. Dobra, z borówkami są dodatkowo ekstra, jeśli lubicie borówki, to jak najbardziej. Ale można też zaszaleć, Nutella. Niektórzy z nas lubią z masłem orzechowym, więc co tam sobie wymarzycie, czy jakiś domowy dżemik, jak najbardziej w to fajnie wejdzie.
Lub po prostu popruszone cukrem pudrem. No trzeba spróbować, nie każdy lubi, to od razu przyznajmy się, nie każdy lubi takie placki.
Pijam kawę, dobra mi wyszła, chociaż nie dolałam wody i wyszło mi pół espresso, <laughs> a miało być lungo. Miało być 110, widzicie? A wyszło 80 może, ale jest okej, jest dobra. Nie zawsze lubiłam czarną kawę, a teraz czasem nawet lubię sobie takie fajne espresso walnąć, a szczególnie w takich uroczych małych filiżankach, więc tak wiecie, dodaję luksusu. <laughs> Ja już będę się z Wami żegnać. Placki wyszły rewelacyjnie. Dajcie znać, może sami też takie robicie, bo to jest dosyć popularny przepis, jeśli chodzi o placki z bananami, ale nie dodaje się zazwyczaj nektarynek. Jak najbardziej można dodać malinki czy jakieś inne owocki, ale raczej w sensie takie niemielone, nie? Bo to zawsze fajniej smakuje, ale raczej właśnie nektarynek się nie dodaje lub brzoskwiń, a ja ostatnio wymyśliłam, że czemu by nie i całkiem spoko to wychodzi, więc jak macie jakieś takie owoce, które trzeba by zużyć, to jak najbardziej w ten przepis można próbować wkomponować. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, może tak samo jak ja jesteście po pracy i musicie coś tam wymyślić do jedzenia, jakąś przekąskę, obiad czy cokolwiek, więc powodzenia, <laughs> udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Poczekajcie, poczekajcie, pa!